Znowu Cię złapałam? Świetnie. Chodź razem ze mną trochę się wyciszyć. Zapewne zastanawiasz się, jak to wyciszyć, skoro mam tyle do załatwienia. Gdzie natłok myśli to niekończąca się gonitwa. Trzeba tyle wymyśleć, tyle zaplanować, tyle przepowiedzieć, zastanowić się, wybrać. Tyle strategii, negatywności i myśli jedna za drugą goni, a ty nie potrafisz się zatrzymać w tym całym natłoku. Kochanie, po to ta cisza. Po to, żeby umysł mógł odpocząć i ty. Może jak nie myśli, to emocje biorą górą. Czy to złość, strach, smutek, czy jakaś euforia, ale taka euforia, która nie pozwala ci normalnie funkcjonować. Cieszysz się, ale jakby tracisz kontrolę nad tym, co się dzieje, nad swoimi własnymi emocjami, nad swoimi decyzjami. Popełniasz jakieś głupoty, bądź niby jesteś szczęśliwy, szczęśliwa, ale w głębi duszy wiesz, że nie o to chodzi. Nie chodzi o tą chwilową euforię. Chcesz czegoś więcej, a ten stan, w którym jesteś, nie pozwala ci. Dlatego się dzisiaj wyciszamy. Dlatego wyciszamy emocje, bo w ciszy przychodzi wszystko lżej, lepiej. Może jak nie emocje, jak nie umysł, to ciało. To ciało biegnie w jakiejś nerwowości. Może się trzęsie, drży, czujesz taki cielesny, wewnętrzny niepokój, bądź nie możesz zapanować nad jakimiś odruchami. Może jakaś dolegliwość jest uciążliwa. Dlatego wyciszamy też i ciało, żeby Tobie sprzyjało, żebyś też mógł, mogła odzyskać na nim kontrolę. Żeby było Ci dobrze, lepiej, lżej, najlepiej. Zatem, kochanie, zamknij oczy i zanim to zrobisz, znajdź sobie jakieś wygodne miejsce, czy to ulubiony fotel, kanapa, może łóżko. Obojętnie. Znajdź takie miejsce, w którym poczujesz się wygodnie i bezpiecznie. Chwila ciszy, dosłownie kilka minut, a zrobi robotę.
Świetnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech nosem. Z rozluźniającym wydechem. Jeszcze takie trzy oddechy. I ostatni. Cudownie. Już biochemia w Twoim ciele się zmieniła. Jeszcze jeden cudowny wdech. I wydech. Mogło się może troszkę zakręcić w głowie, ale czujesz, jak chemia Twojego ciała się zmienia. Jak umysł zwalnia. Jak emocje nie mają już takiej mocy, a ciało automatycznie się relaksuje. Zatem swoją uwagą zrelaksuj swoje ciało jeszcze bardziej. Tak po prostu. Każ mu się zrelaksować. On to chętnie wysłucha. Możesz powiedzieć sobie w myślach bądź na głos. Relaks, relaks. I poczuj ten relaks, który płynie od czubka głowy aż po same palce u stóp. Relaks. Poczuj przyjemną falę relaksującą głowę, kręgosłup, ręce, biodra, pośladki, uda, kolana, łydki, stopy, palce u stóp. Relaks. Poczuj, jak się cudownie wtapiasz w siedzisko bądź w legowisko. Relaks. Podążaj za tym relaksem głębiej. Niech emocje, które dzisiaj Ci towarzyszyły, zrelaksują się tak jak Twoje ciało. Relaks. Relaks. Niech wypłynie to, co ma wypłynąć. Weź te emocje, zwizualizuj jako jakąś kulę energii. Nadaj jej kolor, kształt, większy, mniejszy, wagę i spójrz na nią przed sobą. Cudownie. Jeśli jest ciężka, to odbierz tej energii ciężkość. Jeśli jest duża i nie możesz jej objąć, to ją zmniejsz, bo możesz. Jeśli kolor Ci nie odpowiada, to zmień go na taki, który lubisz. Relaks. Relaks. Nadaj tej energii, tej emocji takiej jakości, jakie chcesz czuć.
I przyjmij tą kulę energii z powrotem do swojego ciała i zobacz, jak twoje ciało fizyczne odczuwa właśnie te emocje, te uczucia, które chcesz. Relaks, relaks. Twoje ciało jest coraz bardziej odprężone, emocje sprzyjające. I teraz weźmy na tapet umysł i myśli. Jeśli przyszła jakaś negatywna myśl, to spójrz na nią też, jak na taką kulę energii i zmień tak po prostu tą myśl w coś innego. Tam, gdzie jest nie mogę, zmień na mogę. Tam, gdzie jest nie chcę, zmień na chcę. Wszystko, co negatywne, zmień w pozytywne. Dołącz cudowne metafory. Masz je w sobie, je znasz. Jesteś wartościowy, wartościowa. Zawsze. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Zawsze. Jesteś chodzącym, cudownym szczęściem. Zawsze. Jeśli potrzebujesz słów miłości, to powiedz: kocham cię. Jesteś najwspanialszy, najwspanialsza. I wszystko, co negatywne słyszałeś, słyszałaś, zmień na pozytywne. Pomożesz. Cudownie. Zostaw sobie słowa miłości sobie. Głęboki wdech nosem z rozluźniającym wydechem. I teraz otwórz oczy. Pomożesz i możesz w takiej energii przeżyć kolejną chwilę, bo to ty wybierasz, jaka ona będzie następna. Tule, czule, Adriana.